W najdalszych zakątkach naszej planety istnieją plemiona, które wydają się zatrzymane w czasie, żyjąc w sposób, który wykracza poza nasze współczesne pojmowanie. Wyobraź sobie miejsce, gdzie goście są witani atakami z łuku i strzał, a wojownicy uzbrojeni w stare karabiny i ostre włócznie są gotowi zaciekle bronić swojego terytorium przed każdą zbliżającą się groźbą, albo samotnego człowieka, który przetrwał w nieprzeniknionym lesie, pozostawiając po sobie jedynie dziury w ziemi jako ślady swojego istnienia. Te społeczności nie tylko opierają się kontaktowi ze światem zewnętrznym, ale także zachowują niezwykłe tradycje, jak na przykład wojownicy Masajów, którzy niegdyś dowodzili swoją odwagi, polując na lwy za pomocą włóczni. Był to wyjątkowy rytuał przejścia symbolizujący wejście w dorosłość. Przygotuj się na szczegółową podróż po 10 najniebezpieczniejszych plemionach świata i daj się zaskoczyć. Na środku Oceanu Indyjskiego znajduje się wyspa, która intryguje świat swoją aurą tajemnicy i całkowitego odosobnienia. Wyspa Północny Sentinel, otoczona krystalicznie czystym morzem, mogłaby być rajem dla turystów, jednak zamiast tego jest znana jako jedno z najbardziej niedostępnych miejsc na Ziemi. Powód? Jej mieszkańcy, Sentinelezi, plemię, które odrzuca wszelki kontakt ze światem zewnętrznym. Niewiele wiadomo o Sentinelezach, ale ich historia jest naznaczona oporem. Szacuje się, że zamieszkują wyspę od tysięcy lat, zachowując swoją kulturę i tradycje w nienaruszonym stanie, bez jakichkolwiek wpływów z zewnątrz. Nie mówią naszym językiem, nie używają nowoczesnej technologii i do dziś żyją z polowania, rybołówstwa i zbieractwa. Każda próba zbliżenia się do nich spotyka się z wrogością, jakby wyspa była na stałe zamknięta dla reszty świata. Sława wyspy Północny Sentinel nabrała rozgłosu po tsunami w 2004 roku, gdy wysłano ekipę w celu sprawdzenia stanu plemienia. Podczas przelotu nad wyspą helikoptery zostały przywitane strzałami i włóczniami, jasnym sygnałem, że nie są mile widziane. To wydarzenie jeszcze bardziej umocniło wizerunek Sentinelezów jako zaciekłych obrońców swojej ziemi i stylu życia. Dodatkowo incydenty z udziałem rybaków i podróżników, którzy zbliżyli się do wyspy, często kończyły się tragicznie, co skłoniło rząd Indii do całkowitego zakazu jakichkolwiek prób nawiązania kontaktu. Obszar wokół wyspy jest chroniony prawem, co ma na celu zapewnienie Sentinelezom życia bez ingerencji z zewnątrz. Indianin z Dziury to prawdziwa, żywa zagadka. Jest ostatnim ocalałym ze swojego plemienia, które zniknęło na przestrzeni dziesięcioleci i mieszka samotnie w odległym zakątku amazońskiej dżungli. Przez ponad 20 lat unikał jakiegokolwiek kontaktu z ludźmi, zaciekle broniąc resztek swojego terytorium. Ten samotny człowiek znany jest z kopania głębokich dziur w ziemi, których przeznaczenie wciąż pozostaje tajemnicą. Rozsiane po dżungli są niczym ślady jego obecności, ostatnie pozostałości niemal wymarłej kultury. Nieliczne próby nawiązania kontaktu kończyły się napięciem i niebezpieczeństwem. Odrzuca wszelką interakcję I jest zawsze gotowy do obrony. Jego broń wykonana z naturalnych materiałów jest równie skuteczna jak jego instynkt przetrwania. Zna każdy zakątek dżungli niczym własną kieszeń, wykorzystując otoczenie do zapewnienia sobie bezpieczeństwa. Jest jak duch lasu, trudny do odnalezienia i niemożliwy do schwytania. Obecnie Indianin z Dziury jest monitorowany na odległość za pomocą dronów. To strategia mająca na celu ochronę jego życia bez naruszania jego przestrzeni. Te urządzenia pomagają dokumentować jego istnienie i zapobiegać wtargnięciom na jego terytorium. Na lodowatych krańcach rosyjskiej Arktyki, gdzie zimno jest bezlitosne, a krajobraz wydaje się należeć do innej planety, żyje plemię Czukczów, odporni ludzie, których historia naznaczona jest nieustanną walką z ekstremalnymi warunkami oraz zachowaniem unikalnej kultury. Czukcze przetrwali przez wieki w jednym z najbardziej niegościnnych środowisk na Ziemi, gdzie temperatury spadają do poziomów, przy których każdy przeciętny człowiek by się poddał, ale dla nich mróz to tylko szczegół. Nauczyli się pozyskiwać wszystko, czego potrzebują z lodu i śniegu, polując na renifery i foki z niezwykłą zręcznością. Ich domy, zwane jarangami, to mobilne namioty wykonane ze skór reniferów, zaprojektowane tak, by wytrzymać mroźne wichry i gwałtowne burze. To, co najbardziej fascynuje w Czukczach, to ich duchowość. Wierzą, że każdy element natury posiada potężnego ducha, który może chronić lub karać tych, którzy nie przestrzegają dawnych tradycji. Szamani wciąż odgrywają kluczową rolę w społeczności, przeprowadzając rytuały uzdrawiające, przewidujące przyszłość i umożliwiające kontakt z przodkami. Pomimo wieków prób przymusowej asymilacji przez rosyjski rząd, Czukcze nigdy nie porzucili całkowicie swoich zwyczajów. Walczyli przeciwko najeźdźcom, stawiali opór prześladowaniom i bronili się przed próbami religijnej oraz kulturowej indoktrynacji. W sercu Doliny Omo w Etiopii żyją Mursi, jedno z najbardziej fascynujących i odpornych plemion Afryki. Znani ze swojej odwagi i unikalnych tradycji, zachowują kulturę, która opiera się upływowi czasu i budzi podziw na całym świecie. Mężczyźni z plemienia Mursi słyną z waleczności i gotowości do obrony. Uzbrojeni w karabiny i pistolety maszynowe, są zawsze przygotowani do ochrony swojej społeczności przed zagrożeniami. Ich wojownicza postawa jest odpowiedzią na historię konfliktów oraz konieczność zabezpieczenia swojego terytorium i stylu życia. Ich imponująca obecność podkreśla kluczową rolę, jaką odgrywają w bezpieczeństwie plemienia. Z kolei kobiety Mursi przyciągają uwagę świata dzięki tradycji sięgającej pokoleń, noszeniu dysków w dolnej wardze. Zwyczaj ten rozpoczyna się w okresie dojrzewania, gdy w wardze wykonywane jest nacięcie, by umieścić niewielki dysk. Z biegiem czasu jego rozmiar jest stopniowo powiększany, stając się symbolem piękna, dojrzałości i tożsamości kulturowej. Dla Mursi ten ozdobny element ma znaczenie znacznie głębsze niż estetyka. Świadczy o statusie i silnym związku z przodkami. Życie Mursi to nie tylko walka o przetrwanie, ale także siła, zarówno fizyczna, jak i duchowa.
Zamieszkując jedne z najbardziej surowych regionów Etiopii, polegają na hodowli bydła i rolnictwie. Posiadają również bogaty repertuar rytuałów i tradycji, od pojedynków na kije po rozbudowane ceremonie świętujące życie i wspólnotę. W samym sercu Azji Południowo-Wschodniej żyje lud, który zdaje się przeczyć wszelkim konwencjonalnym zasadom przetrwania. Bajau, znani również jako morscy nomadzi. Nie mieszkają na stałym lądzie jak reszta świata. Zamiast tego żyją w pływających domach lub niewielkich łodziach zwanych lepa, przemierzając krystaliczne wody Filipin, Malezji i Indonezji. Dla Bajau morze to nie tylko środek transportu, to ich dom. Jednak to, co czyni ich tak fascynującymi, to ich niemal nadludzka zdolność do życia prawie wyłącznie w oceanie. Potrafią nurkować na głębokość nawet 70 metrów bez nowoczesnego sprzętu, używając jedynie prymitywnej drewnianej maski. Ich imponująca wytrzymałość jest wynikiem rzadkiej adaptacji biologicznej. Ich śledziona jest nawet o 50% większa niż u większości ludzi, co pozwala im magazynować więcej tlenu i pozostawać pod wodą do 13 minut. Ta unikalna zdolność jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Od najmłodszych lat Bajau uczą się polować pod wodą, łowiąc ryby za pomocą ręcznie wykonanych harpunów i stosując techniki, które budzą podziw nawet wśród najlepszych nurków świata. Polują, by przeżyć, ale także po to, by wymieniać zdobycze na podstawowe zapasy, gdy od czasu do czasu odwiedzają ląd. Bez oficjalnej ojczyzny są przez wiele rządów uznawani za bezpaństwowców. Ich kultura i tradycje często są ignorowane, a nawet zagrożone przez postęp cywilizacyjny. Mimo to wciąż opierają się zmianom, żyjąc tak jak od wieków, żeglując i nurkując w głębinach oceanu, gdzie czują się naprawdę wolni. Lakandonowie to jedno z ostatnich plemion rdzennych na świecie, które żyje w całkowitym odosobnieniu. Ich populacja szacowana jest na zaledwie 884 osoby. Zamieszkując gęstą dżunglę w stanie Chiapas w Meksyku, zachowują tradycje i zwyczaje liczące tysiące lat, sięgające czasów starożytnych Majów. Pomimo życia w jednym z najbardziej odległych i niezbadanych regionów planety, nadal posługują się swoim pierwotnym językiem i praktykują rytuały duchowe, które ściśle wiążą ich z naturą. Ich codzienne życie nie jest łatwe. Dżungla, w której mieszkają, pełna jest niebezpieczeństw i wyzwań. Jednak dla Lakandonów las deszczowy jest święty, stanowi podstawę ich przetrwania i wierzeń. Polowanie, rybołówstwo i rolnictwo są ich głównymi źródłami utrzymania, a wiedza o leczniczych właściwościach roślin przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Najbardziej intrygujące jest to, że pomimo izolacji Lakandonowie budzą ogromne zainteresowanie antropologów i misjonarzy. Jednak próby nawiązania kontaktu ze światem zewnętrznym często kończą się wrogością, ponieważ plemię broni swojego świętego terytorium i postrzega obcych jako zagrożenie dla swojej kultury. Dziś przyszłość Lakandonów stoi pod znakiem zapytania. Wycinka lasów i naciski zewnętrzne zmuszają ich do stopniowego dostosowywania się do zmieniającego się świata. Mimo to wciąż pozostają niezłomni, chroniąc swoją kulturę przed upływem czasu i wpływami nowoczesności.
Masajowie to jedno z najbardziej fascynujących i ikonicznych plemion Afryki. Rozproszeni po rozległych równinach Kenii i Tanzanii, są znani jako nieustraszeni wojownicy i strażnicy kultury, która wydaje się nietknięta przez czas. Dla Masajów bydło to nie tylko środek utrzymania, jest sercem ich egzystencji. Wierzą, że całe bydło na świecie zostało im dane przez Boga, dlatego traktują swoje zwierzęta z najwyższym szacunkiem. Mężczyźni pełnią rolę obrońców plemienia, a ich odwaga jest legendarna. Dawniej polowanie na lwy było rytuałem przejścia, oznaczającym wejście młodego chłopca w dorosłość. Choć ta praktyka została porzucona, duch wojownika pozostaje żywy, zwłaszcza gdy chodzi o obronę ziem i społeczności. Jedną z ciekawszych tradycji Masajów jest zwyczaj prowokowania pojedynków między wojownikami jako sposób na wykazanie się odwagą i umiejętnościami. Jeśli wojownik wbije włócznie w ziemię przed przeciwnikiem, rzuca mu wyzwanie do walki. To od drugiej osoby zależy, czy podejmie wyzwanie, kierując się swoją reputacją. Te starcia nie mają na celu wyrządzenia poważnych obrażeń. Chodzi o pokazanie siły, samokontroli i wzajemnego szacunku. Co ciekawe, nawet w napiętej atmosferze walka może zakończyć się pokojowo. Jeśli jeden z wojowników poda drugiemu garść trawy, spór zostaje zażegnany, a obaj rozchodzą się bez urazy. Kolejnym charakterystycznym rytuałem Masajów jest adumu, czyli taniec skoków. Wojownicy rywalizują, kto podskoczy najwyżej, ale to nie tylko demonstracja siły fizycznej. Skoki symbolizują wejście młodych mężczyzn w dorosłość i ich wartość w społeczności. Jest to również sposób na zaimponowanie kobietom, ponieważ sprawność fizyczna i pewność siebie są wysoko cenione w kulturze Masajów. Ukryte w głębi tropikalnej dżungli Sumatry w Indonezji żyje plemię o tajemniczej i burzliwej historii, której tradycje od wieków fascynują badaczy i podróżników. To Batakowie, lud o niezwykłej kulturze i wierzeniach, które do dziś owiane są aurą mistycyzmu. Przez długi czas europejscy kolonizatorzy postrzegali Bataków jako kanibali. Dawne relacje opowiadały o makabrycznych rytuałach i surowych karach wymierzanych pojmanym wrogom. Czy jednak te historie są prawdziwe, czy może to jedynie przesadzone legendy mające na celu wzbudzenie strachu i tajemniczości wokół tej odizolowanej społeczności? W rzeczywistości Batakowie są znacznie bardziej złożeni niż sugerują dawne opowieści. Dziś większość z nich dostosowała się do współczesnego życia, jednak ich tradycje i dziedzictwo wciąż pozostają żywe. Wierzą, że duchy przodków zamieszkują każdy zakątek lasu, chroniąc tych, którzy przestrzegają dawnych nauk. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów kultury Bataków jest ich unikalna architektura. Ich domy, znane jako Rumah Bolon, to imponujące drewniane konstrukcje o zakrzywionych dachach, bogato zdobione rzeźbieniami. Symbolizują one połączenie świata żywych ze światem Duchów przodków. To jednak nie jedyna rzecz, która wyróżnia Bataków. Plemię posiada także własny system pisma, Batak Script, który przez wieki był używany do zapisywania mitów, zaklęć i tajemnych nauk religijnych. Korowajowie to rdzenna grupa zamieszkująca lasy tropikalne na południowym wschodzie prowincji Papua w Indonezji. Liczą od 4000 do 4400 osób i pozostawali niemal całkowicie odizolowani od świata zewnętrznego aż do lat 70. XX wieku. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Korowajów jest budowanie domów na drzewach, które wznoszą się na wysokość od 6 do 12 metrów nad ziemią, choć niektóre osiągają nawet 35 metrów. Takie konstrukcje chronią ich przed powodziami, insektami oraz potencjalnymi atakami sąsiednich plemion. Do budowy używają lokalnych materiałów. Pień mocnego drzewa służy jako główna podpora, liście palmy sago tworzą dach i ściany, a podłogę stanowią splecione gałęzie. Korowajowie tradycyjnie są łowcami, zbieraczami, a ich dieta opiera się na skrobi pozyskiwanej z palmy sago. Polują na dzikie świnie, łowią ryby i zbierają dzikie owoce. Żyją w małych grupach rodzinnych, w których silna współpraca i wzajemna zależność są kluczowe dla przetrwania w dżungli. W przeszłości Korowajowie wierzyli w istnienie złych duchów zwanych Khakua. Według tej wiary spożycie ciała osoby opętanej przez Khakua miało chronić społeczność przed złem. Chociaż doniesienia wskazują, że praktyki te w dużej mierze zanikły, kwestia ich ewentualnego występowania nadal budzi kontrowersje. Kalaszowie to jeden z najbardziej tajemniczych i wyjątkowych ludów na świecie. Żyją w odizolowanych dolinach na północy Pakistanu i uważają się za potomków starożytnej cywilizacji. Do dziś zachowali tradycje, które wydają się nietknięte przez czas. Dla Kalaszów bogowie i duchy są żywymi siłami obecnymi w ich codziennym życiu. Wierzą, że ich ziemie są święte, a każda rzeka, drzewo i góra ma swojego strażnika. Ich święta, takie to jak Chilam Joshi i Uchał, to czas radości i duchowego oddania, pełen hipnotyzujących tańców i starożytnych rytuałów. W przeciwieństwie do sąsiednich społeczeństw, gdzie segregacja płciowa jest powszechna, Kalaszowie utrzymują bardziej otwartą strukturę społeczną. Kobiety mają swobodę wyboru partnerów i cieszą się dużą niezależnością, co jest rzadkością w tym regionie. Jedną z najbardziej fascynujących tradycji Kalaszów jest wysyłanie kobiet do specjalnego domu zwanego baszali podczas menstruacji i porodu. Dla obcych może to wydawać się dziwne, jednak nie jest to oznaka wykluczenia, lecz forma duchowego oczyszczenia. W tym czasie kobiety odpoczywają, opowiadają historie i uczestniczą w rytuałach, które mają na celu ponowne połączenie się z duchami natury. Innym interesującym zwyczajem jest gościnność. W kulturze Kalaszów żaden gość nie może odejść z pustymi rękami. Częstowanie jedzeniem i napojami to nie tylko akt hojności, ale również święty obowiązek. Odmówienie zaproszenia na posiłek może być uznane za brak szacunku, ponieważ jedzenie symbolizuje więź między ludźmi a bogami.
I to już koniec tego filmu. Podziel się swoimi przemyśleniami na temat 10 najbardziej niebezpiecznych plemion na świecie w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Kliknij w film, który właśnie pojawił się na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się jego treść. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.